Tłok pędzi, sznur więzi, gardło rzęzi, klamra w głowie tkwi. <laughs> Kres dni. Tłoki jęczą, klamry brzęczą, na buty kapią ci łzy. Kres dni. Tym razem nie będzie bisów, Batmanie. Obawiam się, że to też ostatni występ dla mojej ptaszyny. Szkoda, mogliśmy stworzyć razem wspaniały duet. Teraz czas na wielki finał. Publiczność nie może czekać.
Kwasy kapią, węzły drapią, tłoki sapią, skrzypią jak drzwi. Kres dni. Klamry dławią, dłonie krwawią, oczy łzawią, ciało me drży. Kres dni, kres dni, kres dni.